Doktor Liu, pacjent stracił funkcje życiowe. Przygotować się na elektrowstrząsy. Czekaj, parametry życiowe powróciły. Ciśnienie krwi? 80. Puls? 60. Pacjent został ustabilizowany, kontynuujemy operację. Dziwny dialog zabrzmiał niewyraźnie w jego uszach i Lu Lingxi otworzył zamglone oczy, widząc w oszołomieniu oślepiające światło nad sobą. Poruszył lekko głową, była okropnie ciężka, tak bardzo, że ledwie drgnęła. Niewyraźnie widział nakładające się na siebie postacie wokół niego. Gdzie on był? Lu Lingxi, nie mogąc zebrać myśli, starał się otworzyć oczy, by wyraźnie zobaczyć otoczenie. Jego wzrok był zamazany i choć starał się mrugać oczami, niewiele widział. Wracały jednak do niego fragmenty wspomnień. Tak, to był szpital. Przechodził operację. Stan zdrowia jego brata znów się pogorszył. Lekarz powiedział, że jego brat miał ostrą niewydolność nerek, a on, jako pasujący do HLA brata, był najlepszym kandydatem do przeszczepu. Lu Lingxi zamknął oczy, a obraz matki ściskającej jego dłoń i płaczącej zdawał się być tuż przed nim. Xiao Xi, stan twojego brata pogarsza się. Jesteś jedyną osobą, która może go uratować. Uratujesz go, prawda? Jego ojciec stał za matką, a wyraz jego twarzy był niejasny i skomplikowany. Spojrzał na ojca, a potem na matkę i skinął posłusznie głową. Dobry chłopiec, dobry chłopiec. W oczach matki pojawił się nagły błysk i przytuliła go tak mocno, jak tonący człowiek trzymający się ostatniej deski ratunku. Cicho wtulił się w ramiona matki, jak za każdym razem w przeszłości, gdy zdrowie jego brata szwankowało i musiał udać się na stół operacyjny. Był dobrym chłopcem, za jakiego uważała go matka. Powodem, dla którego istniał, był jego brat i zawsze o tym wiedział. Lu Lingxi urodził się w rodzinie Lu w Zhongjing 18 lat temu. Jego ojciec, Lu Guangjing, był najmłodszym synem rodziny Lu, a matka, Li Kai-ying, najstarszą córką rodziny Li. Oboje byli utalentowani i piękni, a niezliczeni ludzie zazdrościli małżeństwa między rodzinami Lu i Li. Ale jak może istnieć coś prawdziwie doskonałego na tym niedoskonałym świecie? U Lu Weian, pierwszego dziecka Lu Guangjing i Li Kai-ying, zdiagnozowano przewlekłą białaczkę szpikową, gdy miał 7 lat. Kiedy pojawiły się wstępne wyniki badań, stan Lu Weian był nadal w fazie przewlekłej. Lu Guangjing i Li Kai-ying zabrali Lu Weian do lekarzy na całym świecie, ale jedynym dostępnym leczeniem był przeszczep alogeniczny. Przewlekła faza białaczki szpikowej trwała 3 do 4 lat, co było wystarczającym czasem dla rodziny Lu na znalezienie odpowiedniego dawcy dla Lu Weian. Jednak zamiast niespokrewnionego dawcy krwi, lekarz zasugerował, aby Lu Guangjing i Li Kai-ying rozważyli możliwość posiadania kolejnego dziecka i wykorzystali krew pępowinową noworodka do pobrania komórek macierzystych, aby pomóc Lu Weian zwalczyć chorobę.
To, co powiedział lekarz, było bardzo praktyczne. Nawet jeśli przeszczep Lu Weian zakończyłby się sukcesem, nie było gwarancji, że w przyszłości nie dojdzie do nawrotu choroby. Odsetek nawrotów białaczki po udanym przeszczepie był bardzo wysoki, a zamiast szukać odpowiedniego dawcy za każdym razem, biorąc pod uwagę, że taki dawca może się nie znaleźć, najlepszą opcją dla nich było posiadanie kolejnego dziecka. Za radą lekarza Lu Guangjing i Li Kaiying wykorzystali zaawansowaną technologię dopasowywania genów, aby począć i urodzić Lu Lingxi, idealne genetyczne dopasowanie dla Lu Weian. Od dnia narodzin Lu Lingxi żył dla swojego brata Lu Weian. Był cieniem swojego brata, jego bankiem rezerwowym leków, krwią pępowinową, komórkami macierzystymi, szpikiem kostnym. Tak długo jak jego brat tego potrzebował, spokojnie kładł się na stole operacyjnym. Aż do tego czasu. Xiaoxi, to ostatni raz obiecuję. W noc, w którą Lu Lingxi zgodził się oddać nerkę, Lu Guangjing pojawił się w jego pokoju sam. W przeciwieństwie do Li Kaiying, której całe serce było po stronie chorego Lu Weian, Lu Guangjing starał się traktować Lu Weian i Lu Lingxi na równi. Patrząc na swojego syna, który od dzieciństwa był grzeczny i posłuszny, Lu Guangjing z trudem złożył tę obietnicę. Lu Lingxi nic nie powiedział, tylko otworzył parę ciemnych oczu i spojrzał na Lu Guangjing. Lu Guangjing nie widział żadnych emocji w oczach Lu Lingxi. Nie był ani szczęśliwy, ani nieszczęśliwy. Chciał, żeby Lu Lingxi coś powiedziała, ale ten tylko patrzyła na niego w milczeniu. Lu Guangjing odwrócił wzrok w zakłopotaniu i ostrożnie pogłaskał miękkie włosy Lu Lingxi, jakby chciał go zapewnić i obiecać. Xiaoxi, po tej operacji ojciec wyśle cię na studia za granicę. Studia za granicą? Dla Lu Lingxi było to zbyt odległe marzenie. Po wypadku samochodowym w trzeciej klasie szkoły podstawowej jego matka nie chciała spuścić go z oczu. Zatrudniła dla niego korepetytora i zorganizowała mu zajęcia w domu. Rozumiał, że jego matka martwiła się nie tyle o niego, co o to, że w przypadku, gdyby coś mu się stało, byłoby za późno, aby mieć kolejne dziecko, które mogłoby uratować jego brata. Lu Lingxi, nie jesteś niczyim narzędziem, zasługujesz na własne życie. Xiaoxi, to ostatni raz, obiecuję. Słowa doktora Su i słowa jego ojca przeplatały się w jego umyśle. Lu Lingxi powoli zamknął oczy i po raz kolejny poczuł ciężkie zmęczenie zalewające jego serce. Byłoby wspaniale, gdyby to był naprawdę ostatni raz. Doktorze, dlaczego mój syn wciąż się nie obudził? Czy nie powiedział pan, że obudzi się za dzień lub dwa po operacji? Minął prawie tydzień. Czy wasz szpital próbuje zarobić więcej pieniędzy? Proszę posłuchać. Operacja pacjenta przebiegła pomyślnie. Obecna śpiączka jest wynikiem samoleczenia organizmu. Powinien wkrótce się obudzić. Prosimy o cierpliwość. Czekać? Jak mogę czekać? Wiesz, ile kosztuje jeden dzień pobytu w szpitalu? Twój szpital jest jakiś podejrzany, mój syn się nie obudził, czy zamierzasz dać mi jakieś wyjaśnienie? Proszę pani, Na oddziale szpitalnym szpitala Fengcheng numer 1 lekarz patrzył bezradnie na kobietę robiącą zamieszanie, czując straszny ból głowy. Kobieta stojąca przed nim nazywała się Wang Shuxiu. Była matką pacjenta leżącego na łóżku 20 i od czasu, gdy pacjent trafił do szpitala aż do dziś, nie było dnia, w którym Wang Shuxiu nie robiłaby scen. Albo nie podobało jej się złe nastawienie pielęgniarki i chciała złożyć skargę, albo kwestionowała szpital za zawyżone opłaty. Pielęgniarki i lekarze zajmujący się łóżkiem numer 20 byli zaniepokojeni jej wzburzeniem. Na szczęście pojawiała się codziennie po południu i znikała, gdy tylko nadchodził wieczór, więc musieli ją znosić tylko przez godzinę lub dwie. Doktorze, proszę mi powiedzieć, dlaczego mój syn wciąż się nie obudził? Wang Shuxiu uniosła brwi i chwyciła lekarza, aby uniemożliwić mu odejście. Lekarz niezręcznie próbował uwolnić się od Wang Shuxiu, ale nie odważył się zbytnio poruszyć. Stało się tak dlatego, że Wang Shuxiu miała na sobie zbyt krótką, czarną sukienkę z głębokim wycięciem na dekolcie, a lekarz czuł, że jeśli będzie się choć trochę szarpał, może zostać nazwany łajdakiem. Żaden z pozostałych członków rodziny, przebywających na tym samym oddziale, nie powiedział nic, by ich rozdzielić. Wszyscy z zainteresowaniem przyglądali się widowisku. Pacjent na łóżku 20 był 18-letnim chłopcem. Był synem Wang Shuxiu, ale ona naprawdę nie wyglądała na matkę tak dużego syna. Mówi się, że nawet jeśli piękność zrobi nieuzasadnioną scenę, można jej wybaczyć. Wang Shuxiu była taką pięknością. Miała 42 lata, ale wyglądała na 30-latkę. Z kształtnymi brwiami, oczami feniksa i wysoką, zmysłową sylwetką, każdy jej ruch był pełen uroku, dopóki nie otworzyła ust. Szkoda, że czar pryskał, gdy tylko się odzywała. Najwyraźniej doświadczyła życiowych perypetii i chociaż członkowie rodzin pacjentów przebywających na tym samym oddziale byli skłonni rzucić jej jeszcze jedno spojrzenie, nie chcieli mieć z nią do czynienia. Podczas gdy Wang Shuxiu i lekarz szarpali się, pacjent na łóżku 20 powoli zaczął się poruszać. Lu Lingxi miał zamknięte oczy i słyszał jedynie głośny szum. Nie wiedział, czy to skutki operacji, ale czuł się, jakby jego głowa była rozcinana na pół tępą piłą. Lu Lingxi starał się podnieść ręce, ale jego kończyny nie chciały współpracować i używając dostępnych mu w tamtej chwili sił, mógł jedynie lekko poruszyć palcem wskazującym. Czemu jest tak głośno? Lu Lingxi próbował się odezwać, ale jego gardło zdawało się być czymś zablokowane i nie mógł wydobyć z siebie żadnego dźwięku. Hej, on się rusza, on się rusza! Ktoś głośno krzyknął. Wang Shuxiu, twój syn się poruszył. Dodał inny głos. Wang Shuxiu, która szarpała lekarza, szybko puściła jego rękę i rzuciła się do szpitalnego łóżka. Lu Lingxi, ty mały draniu, urodziłeś się po to, by wkurzać swoją mamę, prawda? Lu Lingxi, Lu Lingxi. Wang Shuxiu krzyknęła dwa razy z rzędu, ale osoba na łóżku nadal się nie poruszyła. Natychmiast rozejrzała się z niezadowoleniem i skrzyżowała ręce, mówiąc głośno. Który dupek powiedział, że mój syn się obudził? Chodźcie i zobaczcie, gdzie on się do cholery obudził. Dwie osoby, które odezwały się wcześniej, chciały coś powiedzieć, ale bały się przekleństw Wang Shuxiu, więc niechętnie przyznały się do winy.
Wang Shuxiu odwróciła głowę i zobaczyła, że lekarz już skorzystał z okazji, by odejść i zrobiła się jeszcze bardziej niezadowolona. Poczuła, że oszukali ją, by podlizać się lekarzowi i natychmiast otworzyła usta, by przekląć. Za głośno! Lu Lingxi w końcu wypowiedział to zdanie po wielu wysiłkach. Myślał, że zrobił to podniesionym głosem, ale dla ludzi wokół niego był to tylko szept. Na szczęście w tym czasie nikt nie rozmawiał na oddziale, więc Wang Shuxiu usłyszał go i natychmiast pochylił się do niego. Synu, synu, Lu Lingxi, mały draniu. Po serii okrzyków młody mężczyzna na szpitalnym łóżku w końcu otworzył oczy. Wang Shuxiu zaśmiała się radośnie. Mały draniu, spieszno ci, by zabić swoją starą matkę, prawda? Lu Lingxi zamrugał. Pojawiła się przed nim nieznana mu twarz. Rozpoznał głos. Był to ten sam głos, który hałasował przed chwilą. Kiedy Wang Shuxiu zobaczyła, że Lu Lingxi się obudził, jej serce w końcu się uspokoiło. Powiedziała podekscytowana do Lu Lingxi: Mały draniu, wszyscy mówili, że nie przeżyjesz, ale ja im nie wierzyłam i spójrz, zostałeś uratowany, prawda? Twoja staruszka wychowywała cię tak długo i ani przez jeden dzień nie odpłaciłeś się jak trzeba. Gdybyś umarł, straciłbym pieniądze za te wszystkie lata. Nie wiem, gdzie znowu poszedł twój ojciec, nie pokazywał się ostatnio. Pamiętaj, byłeś w szpitalu przez tyle dni, musiałam wydać własne, ciężko zarobione pieniądze. Stojąca przed nim kobieta mówiła dalej, a Lu Lingxi rozumiał każde jej słowo, ale w sumie nie miał pojęcia, co druga strona miała na myśli. Obserwował, jak usta kobiety otwierają się i zamykają, aż w końcu wykorzystał lukę, by z wysiłkiem zadać pytanie. Kim jesteś? Gdzie jest ojciec i matka? Coś ty powiedział, ty mały draniu? Jaki ojciec i matka? Czy znowu próbujesz okłamać swoją starą mamę? Wang Shuxiu uniosła brwi i pacnęła Lu Lingxi w głowę. Tylko nie w głowę. Pielęgniarka, która przyszła z lekarstwem, krzyknęła nagle, ale niestety była o krok za późno. Wang Shuxiu uderzyła go i kilka minut po tym, jak Lu Lingxi otworzył oczy, ponownie pogrążył się w ciemności.